Mamy maj, a duża część osób dorosłych zastanawia się, jaki tablet na komunię dla dziecka. Dzień dobry, witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na kanale Komputronik, w ramach którego postaram się odpowiedzieć na kilka pytań dotyczących majowych wydarzeń rodzinnych w postaci komunii. Moi drodzy, szczególnie osoby w wieku 20, 30, 40 lat doskonale wiemy, jak wyglądała komunia. To się dostawało zegarek, to się dostawało rower, ja na przykład dostałem rolki i dostałem też... Nie, nadal nie wiem, gdzie są moje pieniądze z komunii. Ale czasy się zmieniły, zatem zapraszam Was na, według mnie, propozycję trzech tabletów od Huawei'a, które moglibyście kupić dziecku na komunię. I zaznaczam, moi drodzy, nie będziemy tutaj mówić o piekielnie drogich urządzeniach, bo wiadomo, budżet też jest istotny. Też wychodzę z założenia jako rodzic, że nie ma sensu wydawać ogromnych, przepotężnych pieniędzy na tego typu urządzenia, szczególnie uwzględniając wiek dziecka. Dlatego trzy rozwiązania moim zdaniem sensownej półce cenowej. Numer 1. Huawei MatePad SE 11-calowy. Urządzenie pod względem konstrukcyjnym idealnie nada się do dziecka. Przekątna 11 cali, bateria 7700 mAh, co też pozwoli dziecku w zupełności wytrzymać jeden dzień takiego w miarę intensywnego użytkowania, czy to na portalach społecznościowych, czy oglądając filmy, bajki, animacje na VOD. Rozdzielczość 1200 na 920 pikseli, ekran IPS LCD o jasności 400 nitów. W urządzeniu jak za naprawdę niewielkie pieniądze mamy aż 4 głośniki i muszę powiedzieć, że jak na tę półkę cenową głośniki są naprawdę solidne. A przypominam, a może nawet tego nie powiedziałem, mówimy o urządzeniu za zaledwie 599 zł. Tablet ma wbudowane 64 bądź 128 GB pamięci, ale jak to nie przystało na rok 2025, macie możliwość włożenia karty pamięci, co też rzecz jasna będzie miało przełożenie na finanse, bo karta pamięci będzie odczuwalnie tańsza niż dokupywanie większych wersji gigabajtowych. Tablet śmiga na Huawei'owym systemie Harmony OS 2.0. Mamy pojedynczy aparat 8-megapikselowy z możliwością rejestracji filmów 1080p oraz ładowanie mocą na poziomie 22,5 W. Jak za 599 zł moim zdaniem warto. Numer 2. Huawei MatePad 11,5 cala PaperMate w wersji 8 256 GB. Jest to urządzenie średniopółkowe wycenione na 1499 zł, a w ramach tego poza oczywiście tabletem dostajemy pełnowymiarową klawiaturę, a nawet solidny i dobrze działający rysik. Pierwsza rzecz, która nasuwa mi się na myśl patrząc na tego typu urządzenie, to fantastyczny matowy ekran. Mówiąc krótko, jest to taka trochę powłoka matowa, przekątna 11,5 cali, ekran 120 Hz, Harmony OS w wersji 3.1. Za wydajność urządzenia odpowiada Snapdragon 7 generacji pierwszej. Jest to procesor 8-rdzeniowy, 4-nanometrowy. W wersji gigabajtowej mamy 128 bądź 256 GB, aparat główny 13-megapikselowy z możliwością rejestracji filmów 1080p. I serio, uwzględniając cenę, Klawiaturę, rysik, ekran. Jest to naprawdę mega solidny produkt, a jednocześnie za sprawą tych wcześniej wspomnianych 120 Hz niesamowicie płynny i dający w jakimś tam stopniu satysfakcję z wyświetlacza. Bateria również 7700 mAh, bardzo, ale to bardzo dobrze grające 4 głośniki stereo. No i wszystko to zamknięte w bardzo ładnej, minimalistycznej, aluminiowej konstrukcji. Polecam. Na koniec numer 3. Huawei MatePad 12X w wersji 12256, wyceniony na 2199 zł i moim zdaniem jest to totalny maks, na który powinniśmy zwracać uwagę, jeżeli chodzi o zakup urządzenia dla dziecka. Sprzęt może pochwalić się bardzo dobrej jakości ekranem z częstotliwością odświeżania na poziomie aż 144 Hz, oczywiście z tą powłoką matową Paper Matte. Procesor Kirin T90A, HarmonyOS wersji 4.2, 256 GB pamięci wbudowanej. Bardzo wygodna konstrukcja, mimo iż mamy do czynienia tutaj z dosyć sporym 12-calowym tabletem, ogromne ogniwo ponad 10 000 mAh, które naładujemy mocą aż 66 W. Muszę to powiedzieć jeszcze raz, świetnie grające głośniki. Naprawdę świetnie. Notabene w tym przypadku jest ich aż 6. Gorąco zachęcam sobie spojrzeć na każde z omawianych dzisiaj urządzeń, niezależnie w jakiej półce cenowej szukacie urządzeń, czy to za 600 zł, czy to za 1500, czy lekko ponad 2000 zł. Myślę, że każde z tych rozwiązań będzie fajną opcją na zakup komunijny. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie, moi drodzy, za poświęcenie tych kilku minut na obejrzenie materiału. Gorąco zachęcam o pozostawienie subskrypcji na kanale Komputronik, a my widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć!